Siemanko kochani, Tomas z tej strony. Zamieszczam dzisiaj drugi raport, ponieważ sporo się dzieje. Przeszedłem już cały normal praktycznie. Chciałem Wam tu pokazać, jak zabijam Baala, a też przy okazji Diablo, ponieważ Diablo według mnie jest dla nekromanty najcięższym przeciwnikiem. I polecam Wam tutaj użyć zniedołężnienia zdecydowanie na niego, jak i później na cięższych przeciwników też. Bardzo spowalnia to ruchy i tutaj sobie już troszkę oczyściłem. Trochę opowiem Wam, jak to tam się u mnie działo. Zdobyłem sobie na piątym akcie oczywiście tą przysięgę starożytnych za darmo i u najemnika zrobiłem Amtir, co daje mi duży damage u niego i całkiem spoko się już walczy. Nie mam jeszcze zbytnio lepszych itemów, nie mam Ort Soul, nie mam ducha, ale chciałem Wam pokazać, jak walczyć z Diablo, pewien trik, który stosuję. Pewnie będę musiał go zastosować. Tutaj mam już ostatnią pieczęć. Mam nadzieję, że to wszystko się uda. To nie są ćwiczenia. <laughs>
Doszedłeś tak daleko, jedynie po to, by umrzeć.
Teraz zmieniamy na zniedołężnienie. Szybko teleportuję się do miasta, żeby być koło niego od razu. Jak widzicie, cała moja armia już nie żyje. On stracił dopiero trochę życia, więc muszę ją odbudować. To jest właśnie ten trik. Robię coś takiego, że idę szybko tutaj. Jest to zdecydowanie na normalu najtrudniejszy boss. I ciężko się bardzo z nim walczy, nekromantą. Kiedy on zionie tym ogniem i tymi błyskawicami, jest od razu ta armia praktycznie pada. Jeszcze maga może bym wskrzesił. Cofamy się. Zniedołężnienie.
Akurat od razu nas trafił. Znowu muszę to zrobić. Krzeszam całą armię. Wracam się po piony. W końcu zacząłem trochę z nim walczyć. Spowalnia go też golem. I zniedołężnienie i golem naraz działają. Widzicie, że prawie się nie rusza. No, udało się. Fajnie. Teraz idziemy na Baala.
Miłego dnia życzę.
Więc to nie jest tak, kochani, że ja sobie to wszystko łatwiutko przechodzę. Wszystko muszę, że tak powiem, ciężką pracą zrobić i zdobyć. Jak widać, mogę zginąć w każdej chwili. Tutaj też będą najtrudniejsi, będą ostatni słudzy Baala. Oni będą bardzo ciężkimi przeciwnikami. I kiedy zabiję Baala, idę od razu na koszmar, mam 41 poziom. Także takie są u mnie postępy w tej chwili. Wyjątkowo w tym tygodniu zamieszczę drugi odcinek od razu.
Tego też sobie wskrzeszę. Pójdę jeszcze po potiony.
Dobry wieczór. Witaj. Miłego dnia.
Mam nadzieję, że zostanie ciało tego zielonego. Niestety znikło. I teraz będzie trudna walka, kochani. Znów niedołężnienie na nowo rzucam. Lecę na Jemika. Kiedy już dwóch zginie, walka staje się coraz prostsza. Kolejne wybuchy bossów wybuchają. No dobra, udało się. Został już tylko Baal.
Tutaj stosuję tak zwany trik z teleportacją, że szybko zarzucam zniedołężnienie, podchodzę do niego i tepuję się z całą ekipą z powrotem. Nie można mu pozwolić też wyjść ze zniedołężnienia. Widzicie, najemnik z Anheli dosyć szybko go zabija. Teraz nie uderza w ogóle. No i udało się.
Nie mogę nieść więcej.
Elegancko. Także kochani, idziemy na koszmar, a tam od razu na hrabinkę.
Baalu, nie powinieneś był wątpić w me umiejętności.
Dzięki kochani. Subskrybujcie, lajkujcie, jeśli Wam się podobało. Czekajcie na trzeci odcinek raportu z nowego laddera. Pozdrawiam.